Cofnijmy się na moment do roku 2003-2004, gdzie do kibiców Dumy Katalonii zaczyna świecić światło nadziei. Po fatalnym poprzednim sezonie klub z nowym trenerem i bohaterem dzisiejszego odcinka powoli wyciągają klub z marazmu. Lecz to kolejne lata udowodniły, dlaczego Ronaldinho nazywamy legendą. To dzięki niemu w głównej mierze rok później zdobyli mistrzostwo, a w sezonie 2005-2006 dorzucili do mistrzostwa Ligę Mistrzów. A później cała historia w Dumie Katalonii zaczęła powoli się sypać. Naszego bohatera. Świat realny nigdy nie da nam szansy zobaczyć uśmiechniętego Brazylijczyka, jak poradziłby sobie w aktualnych czasach. Lecz świat wirtualny już tak. Czy Ronaldinho po raz drugi da radę wyprowadzić Barcelonę z kryzysu? Jak będzie funkcjonować duet Leo Messi-Ronaldinho w obecnych czasach? To możecie sprawdzić w dzisiejszym odcinku. Cześć załoga, z tej strony ahito, zapraszam Was do kolejnego odcinka Piłkarskiej Legendy. Naszym bohaterem odcinka jest Ronaldinho i chyba każdy, kto usłyszy to nazwisko, od razu gdzieś tam będzie miał w głowie Dumę Katalonii, bo ten klub jest związany z Ronaldinho, ale ten zawodnik także był w najlepszym okresie swojej kariery w tym zespole. To dzięki temu zawodnikowi te 17 lat temu, w 2003 roku, klub wyszedł z marazmu. Drużyna, która zajmowała rok szybciej szóste miejsce w lidze hiszpańskiej, praktycznie się nie liczyła. To dzięki niemu i dzięki pewnemu trenerowi, którzy idealnie dopasowali siebie, Rijkaardowi, to wszystko zaczęło funkcjonować. Pierwszy sezon wspólnego funkcjonowania w danym zespole i drugie miejsce, wicemistrzostwo Hiszpanii, Walencja wtedy zdobyła mistrzostwo. Rok później już mistrzostwo, 2 lata później Liga Mistrzów. Piękny okres dla Barcelony, która wyszła z marazmu, a to jest bardzo ciężkie. Aktualnie podobna jest sytuacja w Dumie Katalonii, też próbują wyjść z marazmu, próbują zmienić tę kadrę, próbują cokolwiek naprawić. W tym momencie takiego Ronaldinho brakuje w Barcelonie, a jakby dać mu jeszcze jeden sezon? No właśnie, w tej serii o to właśnie chodzi, żeby pobawić się tymi także legendami. Jak będzie wyglądać duet doświadczonego już Leo Messiego i bardzo doświadczonego Ronaldinho. Jak będzie funkcjonować na boisku z tą dwójką Griezmann? Jak to wszystko poukładać? Jak ta drużyna może być odpowiednio zbalansowana przy tak dwóch wybitnych dryblerach, przy wybitnych zawodnikach w ofensywie, ale nie do końca w defensywie. I jak Ronaldinho odnajdzie się w ówczesnych czasach? Czy da radę pokonywać poszczególnych rywali? Czy tak świetnym dryblingiem jak tutaj, czy zagraniami, które możecie zauważyć właśnie na ekranach, znowu będzie cieszyć kibiców Dumy Katalonii? I jak wykorzysta tą jeszcze jedną szansę w swoim życiu, bo to jest tylko jedna szansa, jeden wybitny sezon tego piłkarza.
I mam nadzieję, że spodoba Ci się ten odcinek, że zostawisz łapkę w górę i napiszesz w komentarzu, jakiego Ty byś chciał zobaczyć zawodnika w kolejnym odcinku. Jak możecie zauważyć, zajmujemy pierwsze miejsce w lidze, naprawdę dobrze nam idzie. W grupie G wygraliśmy ją, pokonując na przykład Juventus Turyn. 16 punktów to jest naprawdę dobry rezultat. W pierwszej części sezonu Ronaldinho za dużo nie grał. Klub nie za bardzo na niego stawiał, szczerze mówiąc, a nie o to mi chodziło. Ale w drugiej już na szczęście grał odpowiednio z tego powodu, że jak tworzyłem tego zawodnika, bo jak możecie zauważyć, twarz może nie jest idealna, ale starałem się odwzorować go jak najlepiej potrafię w edytorze, to naprawdę dobrze funkcjonowało. Jak ustawiłem go zwłaszcza na lewym napastniku, a nie lewym skrzydłowym. Niestety w tej grze nadal jest ten problem, że jak ktoś ma lewego napastnika, to nie da go komputer na szybkiej symulacji na właśnie lewego skrzydłowego, dlatego później musiałem po prostu już samotnie symulować wszystkie spotkania, żeby ten zawodnik grał i pokazywał swój potencjał. Wygraliśmy z Realem Madryt, jak możecie zauważyć, finał pucharu, naszego pierwszego pucharu, który wygraliśmy i to jedna bramka dla Ronaldinho, więc fenomenalnie to się wszystko zaczyna, fenomenalna przygoda trwa i wydaje mi się, że w ten, można powiedzieć, że zimowy klimat, który aktualnie także mamy, można powiedzieć, za oknem, idealnie się dopasował. No i Leo Messi może podnieść pierwszy trofeum w tym sezonie, a Ronaldinho już za nim może się cieszyć z tym zespołem i z tym wszystkim, co tu się właśnie buduje i jak to wszystko się zmienia. I znowu Ronaldinho dał ten impuls, żeby zwyciężać, żeby ten klub wyszedł z marazmu. Oczywiście później zagraliśmy z Borussią Dortmund w Lidze Mistrzów. Zobaczcie, 1-0, Leo Messi, fenomenalna bramka. No i tak zakończyło się pierwsze spotkanie. Zdecydowanie większą mieliśmy przewagę w sytuacjach, ale posiadanie piłki nie do końca. Możecie też zauważyć po naszej lewej stronie, jak wygląda skład. Azpilicueta na przykład doszedł do tego składu, czy Thiago. Leo Messi 1-0, później Griezmann na 2-0, fenomenalny już wynik, no ale na końcu jeszcze Ronaldinho dokończył dzieła sukcesu i Borussia Dortmund została wyeliminowana, a piękną bramkę strzelił Ronaldinho. Idealne podanie prostopadłe i fenomenalne wyjście na pozycję i Ronaldinho cieszy się z kolejnej bramki w tym sezonie, a my wygraliśmy dwumet 3-0, to jest naprawdę świetny wynik jak na ten zespół i jak na tą kadrę w tym momencie, z tego powodu, że jednak to ta kadra się aż tak bardzo nie zmieniła. 67 minuta, kolejny mecz w Lidze Mistrzów, kolejne spotkanie, tym razem z Manchesterem City. No i Ronaldinho strzela bramkę decydującą o zwycięstwie w tym spotkaniu. No nie do końca, bo Frenkie de Jong strzelił w 77 minucie, więc bardzo dobrze. A na koniec spotkania Gomez strzelił na 3-0. Pogrom, można powiedzieć, w pierwszym meczu, ale to Ronaldinho dał tą pierwszą naszą nadzieję, tą pierwszą nasz przebłysk w tym spotkaniu, żeby cokolwiek zdziałać. I tutaj znowu w tym momencie jesteśmy jako goście i znowu wygrywamy dzięki temu geniuszowi. Ten zawodnik nas poprowadził do kolejnego zwycięstwa. No i jak możecie zauważyć, 4-0 w dwumeczu, 1-0 Na wyjeździe to jest fenomenalny wynik. Później zagraliśmy Copa de España z Realem Betis i zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Miejmy nadzieję, że zwyciężymy. Miejmy nadzieję, że Ronaldinho coś strzeli. De Jong w 23 minucie wyprowadza nasz zespół na prowadzenie. Później Leo Messi podwyższa prowadzenie na 2-0. Loren strzelił bramkę na 1-2. Później nasz kapitalny, legendarny zawodnik Ronaldinho strzelił w 69 minucie. Zobaczcie, bardzo fajny odbiór piłki. Gdzieś tam Ronaldinho zbiegł idealnie do środka. Griezmann, który świetnie z nim współpracował, podanie idealnie prostopadłe. No i wydaje mi się, że to wszystko było dobrze zbalansowane. Patrząc na to, że Griezmann to jest zawodnik, który umie się wracać, umie grać bardziej w środku pola, który potrafi wykorzystać ten moment, kiedy można wrócić, świetnie do mnie pasował. Z tego powodu, że wiedziałem, że Leo Messi i Ronaldinho to nie będą ludzie, którzy będą wracać. Za nich ma pracować zespół, a oni gdzieś tam mają w ataku dawać wszystko z siebie. I to świetnie współpracowało właśnie z tą dwójką, że mieliśmy tych zawodników, którzy potrafili rozgrywać, ale także harować dla tych dwóch zawodników, zwłaszcza Griezmann, który miał bardzo dobry sezon i z Juventusem pokazaliśmy to w półfinale Ligi Mistrzów 2-0 po 36 minucie. Niestety później strzelił Ter Stegen dla Juventusu, ale na szczęście dla nas Ronaldinho dał nam wynik 3-1, później 4-1 i już wiedzieliśmy, kto zagra w finale Ligi Mistrzów. Zobaczcie, ile bramek strzeliliśmy w tym dwumeczu. W pewnym momencie widziałem wynik 5-1 i stwierdziłem, ok, żeby nie było kontuzji. Ronaldinho i Messiego daliśmy Braithwaite'a i Dembele, no i jeszcze powiększyliśmy wynik na 2-0. Wygraliśmy ligę w świetnym stylu, 97 punktów, pierwsze miejsce, duża przewaga nad Atletico de Madrid. Zobaczcie, jak to wszystko dobrze wygląda. No i kolejne trofeum na naszym koncie, już trzecie w tym sezonie, a dotarliśmy do finału Ligi Mistrzów, gdzie zagramy z Realem Madryt. Ale na początek statystyki tego sezonu: 42 występy, 20 bramek, 10 asyst, 15 czystych kont, 7-6 ocena tego zawodnika. No rewelacja, rewelacja, to jest ten magik, to jest ten zawodnik, którego tak Barcelona potrzebuje aktualnie, ten zawodnik, który będzie z Leo Messim decydował o wynikach spotkania. Zobaczcie, że każda drużyna ma jednego, dwóch, trzech liderów, którzy będą pomagać temu głównemu liderowi, żeby on był jak najlepszy, ale drużyna, jak on ma gorszy moment, żeby drużyna na innych się opierała. W tym momencie w Barcelonie tak nie jest. Jest tylko Leo Messi. Jak Leo Messiemu nie idzie, czasem przebłyski mają Griezmann, Ansu Fati czy inni zawodnicy, ale to są tylko przebłyski. A nam chodziło o to, żeby był główny zawodnik. Główny zawodnik oprócz Leo Messiego i to był Ronaldinho. Ten Ronaldinho, który 13 lat temu, 17 lat temu uratował Barcelonę. W tym momencie także ich uratował. Niestety przegraliśmy ten finał z Realem Madryt. 1-0, troszkę pechowo, ale wydaje mi się, że i tak ta kariera świetnie się potoczyła i ten jeden sezon. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że taka seria wam się spodobała Miło Wam się oglądało i zostawiliście łapkę w górę oraz subskrypcję. Oczywiście zachęcam, bo wydaje mi się, że warto. Miłego wieczoru. Cześć, cześć.